Hej, oto odcinek specjalny głupich rzeczy, jak to zrobić. Dzisiaj idziemy do naszego fana, Filipa, z którym zademonstrujemy takie coś fajnego. Idę po niego.
Halo?
Głupie rzeczy.
Halo?
Głupie rzeczy.
Uuu, zawsze jestem waszym największym fanem!
No. O ja. Aha. To nic. Ja pierniczę, ale tu wysoko. Ja pierniczę. O.
Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czekaj, weźcie ustań tam, żeby było widać.
No.
To program Głupie Rzeczy. Cieszysz się?
Tak, jestem waszym największym fanem.
Chcemy zademonstrować z tobą wyczyn. Jesteś gotowy?
Tak.
Zrobisz z nami pokrojenie złotówki.
Dobrze.
Jesteś gotowy? Masz przy sobie jakąś złotówkę?
Tak. Mam.
To tu masz nóż.
Mhm.
No i pokrój. Oby mi tym razem telefon nie spadł. O kurde. Znowu spadł. No. I to było pokrojenie tego złotówki. Wystąpił Filip. No.